Stanęliśmy na takim parkingu, w zasadzie w centrum Puli. Znaleźliśmy go na Park for Night, że jest darmowy i faktycznie mamy 10 minut do centrum. I ruszamy, Wojtuś. Ruszamy na miasto. W tej Puli to już byliśmy kilka razy, więc po prostu idziemy na spacer, a nie na jakieś super zwiedzanie. Ale lubimy Pulę. Jest fajna, jest piękny amfiteatr. Więc tak. No i ruszyliśmy w stronę centrum. Koło takiego brzydkiego, wypisanego budynku. No, parking ogromny. Ale najważniejsze, że darmowy i blisko centrum. Dochodzimy do centrum Puli. Tutaj ma być impreza sylwestrowa też. A na razie jest dla dzieci jakaś impreza. Nie wiadomo, o co chodzi. O! To mało miejsca jak na Sylwestra.
On to zna, on to zna, on to zna. Ajmo sad ruke!
A to nie dla dzieci.
Digni ruke, ljepljive ruke, zalijepi, odlijepi, ruke u zrak.
No idziemy dalej. Tłumy ludzi. Wiedziałam, że w Puli będzie full. No, totalny full w Puli. W Rowini było full, to tu to już w ogóle masakra. Tu jakieś świąteczne akcje. Jakiś park świąteczny. Karuzela, bardziej dla dzieci. Kupujemy fritule i weźmiemy fritule special. Dubaj, czekolada za 6,50. Modna teraz, więc zobaczymy, co to jest. Zobacz, jak pani to robi i ma taką specjalną maszynę. Ta maszyna jej robi kulki i ona to wrzuca do frytownicy. No i fajnie.
Nie, to w rękawiczkach tak pani robi kulki. No i mamy fritule Dubaj czekolada. Nie za 10, tylko za 6,50. Na bogato. Bomba kaloryczna, masakra. Dobre?
Dobra.
Mega słodkie. Na zakończenie roku, bo od nowego roku dieta.
Tak.
No tak.
Mówię.
Świątynia Augusta. Chyba. Kastel Powijesni Muzeum. Idziemy tutaj, to jest spokojniej. Na środku kot. 1, 2, 3. Nie bój się. Fajna ta posadzka. Kamienie, ale schody zrobione. Idziemy na zamek. Trzeba się spiąć po tych fritulach, Wojć. No. Trzeba spalić fritula. Ło. Tak troszeczkę pionowe schodki. Chodź, Minia, idziemy. Kurde, pionowe te schody. Tak, Minia już tak. Castello. Fortress Castle. Tam widać w dali Koloseum.
Pula. No. Tak. Amfiteatr. Tu ten główny plac ze świątynią, w którym byliśmy.
Tam byliśmy, to
Tu jest ten główny plac ze świątynią. Amfiteatr. No i tyle wiem na razie. Ale ładnie Pulę zbudowali.
tam coś jeszcze jest.
No i doszliśmy do pięknego amfiteatru w Puli. Czyżby wejście było za darmo? Ale szok. Jezus, jak tu pięknie. Dawno tu byłam w środku. O ile choinek zasadzili. A i lodowisko jest.
Agatka, zapraszam cię na
No.
ja stawiam.
Zapraszasz mnie do amfiteatru w Puli?
Ci stawiam ja.
No i co? W amfiteatrze w Puli, przy pięknym, zabytkowym amfiteatrze Koloseum zrobili lodowisko. No masakra.
To usłyszałam od przewodnika, że to jest Pałac Wenecki.
Wyjechamy.
Piękny pałacyk.
Na pewno coś się działo.
Wszystkie te kamieniczki takie stare. Witajcie, nasza dzisiejsza miejscóweczka na noc wygląda tak. No, wygląda dosyć ładnie. Jest to ogromny plac przy samym wejściu do parku Kamenjak na Puli. Tam jest zaraz wejście. A tu jest taki super fajny plac. I chyba będziemy tu sami. Także super. Idziemy teraz tajnym przejściem. Chyba do plaży, bo widzieliśmy pana, że szedł z wędką tutaj. A tam jest morze. Tam daleko. No i patrzcie, gdzie doszliśmy. Jak tu pięknie, spokojnie. Tam jest pan, za którym poszliśmy, który łowi ryby. A my tu. No, a tu będzie piękny zachodzik słońca znowu. Wojtuś, powtórz, bo miałeś jakieś super życzenia dla widzów.
Witamy Was w tym nowym roku. Chcieliśmy Wam życzyć tego, co nie macie, nie osiągnęliście w tamtym roku, żebyście osiągnęli w tym roku. No i żeby Wam było jeszcze lepiej jak rok temu.
Tak. No, dzień dobry, my nowy rok witamy na Chorwacji. Wyubieraliśmy się strasznie, ale jest ciepło.
Ale możemy się rozebrać.
Tak, zawsze możemy się rozebrać. Ostatni dzisiaj dzień nasz, Laby, bo już powoli wracamy do domu.
Chyba dzisiaj wrócimy.
Ale jeszcze korzystamy dzisiaj z ładnej pogody. I jedziemy do Parku Narodowego Kamenjak na Puli, w Puli, koło Puli, za Pulą, w okolicach Puli. <laughs> I jedziemy na rowerkach, słuchajcie, bo byliśmy tam kiedyś na nogach i tam jest kawał do przejścia. A nie chcemy tam się tarabanić samochodem, bo można też, jest sporo parkingów, w którym się można zatrzymać, albo można właśnie jechać na rowerkach. My ruszamy na rowerkach, a Sylwestra spędziliśmy w takich okolicznościach przyrody pięknych. Byliśmy my i jeszcze drugi kamperek tutaj stał. Spokój, cisza, bo tego szukaliśmy ze względu na Mijusie, tak? Tam z tyłu tylko były sztuczne ognie, ale w okolicach 12, więc po Bożemu. Tyle. Także jesteśmy bardzo zadowoleni i dzisiaj pełni energii. Ruszamy do parku. Do zobaczenia. Tu jest główny parking do wejścia do parku Kamenjak. A my spędziliśmy nockę tutaj. Już pierwsi turyści przyjechali, więc nie jesteśmy jedyni. Też chcą zacząć nowy rok aktywnie. Minionek też jedzie, on nie ma wyboru. Do parku wejście teraz jest darmowe, a w sezonie płaci się chyba tylko za wjazd samochodem. Ale nie trzeba wjeżdżać, można tam zostawić samochodziki. Tutaj w sezonie trzeba przejechać bokiem rowerem. Nie przez szlabany, ale korzystając, że tu nikogo nie ma, jedziemy sobie prosto, bo tam jest tak bardzo kamienisto. Na razie taką drogą. Ona jest też dla samochodów, więc jedziemy. No i na razie jedziemy taką szeroką, troszkę wybetonowaną, troszkę nie, troszkę dziurawą drogą.
Tutaj dojechaliśmy do takiego drogowskazu. No i możemy jechać tu, albo możemy jechać tu. Tu jest jakaś farma, restauracja, no pewnie na ten moment jest zamknięta, ale zobaczymy, pojedziemy tu. Idziemy zobaczyć na tą istarską farmę. No i gdzieś tu dojechaliśmy, tu jest jakaś farma. O, jaki byk! O, ale udeptały. On nie przeleci przez to? Się jakoś tak patrzy na mnie dziwnie. Tutaj są trzy. Patrz. Ło. No i tu jest taki jeden. Duży. I tam jeszcze dwa takie pod tym, pod daszkiem. My na razie jedziemy cały czas prosto główną drogą, nie zjeżdżamy na żadne tutaj boczne plaże, bo stwierdziliśmy, że zrobimy to, jak będziemy wracać. A na razie jedziemy główną i zobaczymy, gdzie dojedziemy. Czyli tu. Przystanek na widoczek. Dojechaliśmy do takiego ogromnego parkingu. Tu jest taki główne miejsce, gdzie wszyscy przyjeżdżają i tu jest jakiś super safari bar. Zaraz wam pokażemy. W ogóle okolica jest piękna. No to my robimy pierwszy przystanek przy safari bar. Idziemy zaraz zobaczyć, jak to wygląda poza sezonem. Kiedyś byliśmy tu. W trakcie w ogóle to jest piękne miejsce. Uwielbiamy takie parki. No tu jest pod słońce. Jest troszeczkę tak jakby przymglone, więc nie ma takiej przejrzystości. Ale to jest tak pięknie, spokojnie, natura. A czekaj, Wojciu, nakleimy na statku naszą naklejkę, bo widzę, że tu jest ich trochę. No. Coś im się z ogonkami stało. Tu jest druga część tego baru. Znaczy, to jest chyba główna część baru, który jest nieczynny. O, ktoś tam siedzi. Ale no klimacik fajny. Coś takiego.
Wow, jak tu fajnie. Urocza. Oj, bębenki? Czekaj, bo tu są bębenki. Nie bębenek. Ale wygląda jak bębenek. Oj, tam ona się ciągnie i ciągnie, jest po prostu przepiękna. Wojciu, to ty? O, Wojciech znalazł. Ty wodę możesz sobie kupić. Nieźle. Ty kawa jest. Pewnie nie ma, no ale... Stoły są przepiękne. Tu taki pień. No. To rezerwację zrobiłeś, Wojtuś? Fajnie. O, nie jesteśmy sami. Ale tu jest pięknie, powiem wam, po prostu bajka. Schodzimy na dół, na plażę. I można się wykąpać w wakacje. O, teraz też można, patrz, chodzi tam sobie. Wariat się kąpie.
Jest tu przepięknie. Przepięknie i mega ciepło. Ubraliśmy się trochę za grubo, ale przecudownie. Patrzcie, jakie wybrzeże skaliste, piękne. Dobra, wracamy do góry i jedziemy dalej na rowerkach. Jak się da, bo nie wiem, czy się. Zobaczymy. Wszędzie są parasolki i ławeczki dookoła, można siąść i podziwiać widoczki. Kurczę, to się idzie normalnie jak w buszu. Przy tym rowerku mamy zdjęcie kiedyś, a widzę, że już totalnie zardzewiał. Jak znajdę, to wkleję. No powiem wam, że mega nas ten rok przywitał. Pierwszy dzień nowego roku na Chorwacji. W takim pięknym parku, po prostu super. Jaki pierwszy dzień roku, taki cały rok, Wojciech. Tego się będziemy trzymać.
No,
Nie. Cały rok taki piękny, wiecie. Troszeczkę wyżej to jechaliśmy do takiego miejsca. To jest jakaś taka platforma widokowa z opisem chyba gdzie co. Więc sobie tam podejdziemy. No, a tu patrzcie. Tam daleko, daleko jest Rzym, 338 km. Byśmy mieli trochę więcej czasu, a pogoda, to byśmy pojechali.
tu będzie.
Ale nie mamy. O, Jamajka jedyne 8678. Milano 300. No, Włochy tutaj są niedaleko. No, a tu mamy, patrzcie. Dublin, Paryż, Wenecja 145.
Powinna być jeszcze tabliczka. Może była? Polska.
Kolejny przystanek w takiej miejscóweczce. W drodze powrotnej teraz zbaczamy w inne miejsca. I tu też jest taka knajpka. No i piękne widoczki.
Wyczytałam, że to jest austro-węgierska piramida. Ostatni punkt naszej wycieczki. Taka piękna plażyczka. Tutaj można iść taką dróżką kamienistą wzdłuż brzegu. O, miejsce na grilla chyba. W ten sposób kończymy nasz wyjazd, nasz wypadzik świąteczno-noworoczny dokładnie.
Świąteczno-noworoczny.
Kończymy go pierwszego dnia nowego roku w pięknym parku Kamenjak. Tego miejsca
Jak to mówi, pełni dobrej
energii.
energii, postanowieniami na nowy rok.
Tak, na ten nowy rok. <laughs>
A też się mówi dużo planów.
Dużo podróży, dużo zwiedzania i dużo nagrywania. I my mamy nadzieję, że będziecie z nami w tym nowym roku.
Dokładnie.
I subskrybujcie.
Łapki w górę, subskrybujcie, nie zapominajcie, pamiętajcie.
<laughs> Tak, to do zobaczenia.
Do zobaczenia w Polsce.
Pa!